Proszę Państwa, mówiliśmy dzisiaj sporo o tym, że zmiana jest czymś, co wzbudza niepokój, co w naturalny sposób trochę nas przeraża, tak? Mnie przynajmniej przeraża, nie wiem, jak jest u Państwa. Natomiast kiedy mówimy o zmianie w kontekście cyfrowej szkoły, to warto pamiętać o tym, że już dzisiaj umiemy mierzyć zmianę i że zmiana jest procesem, który trwa. I istnieje model, którego zresztą Colin używa w jednym ze swoich raportów, można przeczytać na ten temat, ja pozwoliłam sobie skopiować. Mówi o modelu stworzonym przez doktora Reubena Puentedurę i ten model wygląda następująco. Mówię o tym dlatego, że zanim będziemy mówić o wdrażaniu cyfrowej szkoły, być może warto zadać sobie pytanie, gdzie jesteśmy dzisiaj. Dlatego, że jeżeli nie zobaczymy, gdzie stoimy, to trudno będzie przewidzieć czy zaplanować kolejne niezbędne kroki. Proszę Państwa, cztery etapy implementacji jakiejkolwiek zmiany czy jakiegokolwiek projektu to jest etap zastąpienia, czyli substytucji, etap wzrostu, etap modyfikacji i w końcu etap redefinicji. Witek Kołodziejczyk mówił dzisiaj o zredefiniowaniu edukacji, które trochę dzieje się oddolnie, tak, bo wymagają tego nasi dzisiejsi uczniowie. I teraz, żeby trochę zilustrować ten model, pozwolę sobie przytoczyć taki przykład. Jeżeli na przykład mamy instytucję, w której do tej pory była maszyna do pisania, a teraz wprowadza się komputer, to etap substytucji polega na tym, że używamy komputera, ale dokładnie w ten sam sposób, w jaki do tej pory używaliśmy maszyny do pisania. Nie zmienia się nic, tak? Siedzimy naprzeciwko ekranu komputera, ale cały czas robimy dokładnie to samo. Na etapie wzrostu być może odkrywamy jakieś podstawowe funkcje, takie jak możliwość kopiowania, wklejania, jak możliwość przesyłania plików mailem. Jest to więc pewna poprawa produktywności, dlatego nazywa się to wzrost, tak? Ale jeszcze nie odkrywamy pełni możliwości, która kryje się w komputerze. Kolejnym etapem jest modyfikacja i to jest taki moment, kiedy te natężone, to odkrywanie nowych funkcjonalności zaczyna na zasadzie sprzężenia zwrotnego kształtować znowu naszą rzeczywistość i doprowadza do zmian społecznych, kulturowych, na rynku pracy, których nie byliśmy w stanie przewidzieć. I w końcu moment redefinicji. Korzystając z przykładu komputera, można powiedzieć, że to jest moment, kiedy po wynalezieniu internetu zaczęły powstawać media społecznościowe i zaczęły istnieć zupełnie inne zjawiska kulturowe, społeczne, których po prostu wcześniej nie było. Na przykład dzisiaj ludzie zwołują się za pośrednictwem mediów społecznościowych i organizują akcje społeczne, prawda? I teraz mówię o tym, proszę Państwa, trochę powtarzając to, co było mówione wcześniej. Tak się składa, że portal EduNews przeprowadził bardzo szeroko zakrojone badania Dotyczyły one tego, jak nauczyciele korzystają z technologii dzisiaj. Zadano im dwa pytania. Pierwsze pytanie było takie. Jak oceniasz swoje umiejętności cyfrowe? Padła odpowiedź: bardzo dobrze. Drugie pytanie było takie, znaczy pytań było więcej, ale <laughs> drugie jedno z pytań było takie. Jakich używasz w związku z tym technologii na swoich lekcjach? Tutaj mamy wyniki tych badań. 93% osób, które używają, używa przede wszystkim stron www. 83% PowerPointa. 82% nauczycieli twierdzi, że używa filmy wideo. 78% używa skrzynki mailowej. Na pytanie, w jaki sposób używają skrzynki mailowej, odpowiadają, że po to, żeby przesyłać uczniom prace domowe na maila. Dalej mamy użycie rejestratora dźwięków bądź też nagrań MP3. Co czwarty nauczyciel twierdzi, że używa. Mamy gry edukacyjne. 24% nauczycieli. E-learning, blogi. 7% nauczycieli używa podcastów, czyli tekstu połączonego z dźwiękiem. Innymi słowy, mamy do czynienia z sytuacją, tak zaryzykuję taką tezę, że tak jak kiedyś trzymaliśmy w rękach książkę, tak w tej chwili trzymamy w rękach tablet. Robimy dokładnie to samo. Pytanie, na którym etapie implementacji jesteśmy, tak? To, co chcę powiedzieć, cały czas będę mówiła o tym, że jest kwestia nie tylko wprowadzania zmian, ale głębokości, na jakiej te zmiany zaszły, tak? Wydaje mi się, że nie tylko w technologii mamy ten problem. To jest, proszę Państwa, przykładowy profil wielorakich inteligencji. Od lat jeździmy po Polsce, choćby z Koninem już tylko, a nie jesteśmy jedynymi, którzy o tym mówią i mówimy o tym, że wielorakie inteligencje to jest ważna teoria. Kiedy dzisiaj pytamy nauczycieli, kto słyszał, słyszeli prawie wszyscy. Natomiast mam wrażenie, że z inteligencjami jest jak z premią, tak? Wszyscy widzieli, nikt w praktyce nie widział. Tutaj mamy autentyczny przykład z mojego życia. To znaczy, miałam kiedyś takiego ucznia, pewnie się Państwo domyślą, jak powiem, który miał takie nieszczęście, że miał bardzo wysoki, miał kompletnie zły profil, kompletnie zły do polskiej szkoły. Miał bardzo wysoką inteligencję interpersonalną, czyli był przywódcą urodzonym. Niestety, miał bardzo wysoką inteligencję kinestetyczną, co oznacza, że wiercił się na lekcji jak wściekły. Miał bardzo niską inteligencję słowną, w związku z tym zapytany na lekcji, dlaczego się wierci, odpowiadał tak, rozumiecie Państwo. Matematyczną miał też niespecjalnie, w związku z tym dwa najbardziej wykorzystywane kanały w szkole po prostu nie były dla niego. W związku z tym, co może zrobić człowiek, który chce być liderem, ale w szkole kompletnie jakby nie ma na to szans. Został, proszę Państwa, kibicem Legii.
Przerażające historie słyszałam od niego. Drugi profil, tak się składa, to jest wręcz trochę ironia, ale <laughs> bo wiecie, że kibice Legii nienawidzą Agory, prawda? Więc drugi profil jest z kolei, należy do pani, która pracowała w Agorze, pracuje w Agorze, jest menedżerem wysokiego szczebla. Zobaczcie, gdybyśmy jako nauczyciele rozumieli, co naprawdę kryje się za profilem i wielorakich inteligencji, być może ten dzieciak, który poszedł w chuligaństwo, zostałby odpowiednio wcześnie poinformowany o tym, dlaczego w szkole czuje się tak, jak się czuje. Można by powiedzieć, słuchaj stary, z tobą jest wszystko w porządku. Kłopot polega na tym, że szkoła nie do końca jest miejscem, gdzie możesz się wykazać, tak? Tutaj pozwoliłam sobie znowu, zaryzykuję takie twierdzenie. Proszę Państwa, jeden z rejonów w Polsce wprowadził tablety. Wszyscy się cieszymy. W opisie w artykule, który na ten temat się pojawił, ostatnie zdanie brzmi: chcemy podkreślić, że są to tablety przeznaczone wyłącznie do nauki, a nie do rozrywki. Nie wiem, czy czują Państwo ironię, tak? Od 6 lat jeździmy po Polsce, mówiąc o tym, jaka jest rola emocjonalnego mózgu w procesie uczenia. Że uczniów trzeba zaangażować, że oni nie mogą odbierać tej nauki, że to jest coś za karę. Mimo to jakby cały czas pojawia gdzieś z tyłu głowy, wychodzi z nas po prostu ten dydaktyk z poprzedniego pokolenia, tak? Będzie dzisiaj ciekawy wykład na temat gamifikacji. Proszę Państwa, gamifikacja oznacza, że różne rzeczy możemy robić dzisiaj w takiej postaci, żeby przypominały nam trochę grę. Możemy tak pracować. Podobno w call center, w biznesie, w tej chwili wprowadza się rywalizację między poszczególnymi osobami, które odbierają telefony, na zasadzie gamifikacji, czyli tworzy się z tego grę. Ja rywalizuję ze swoim kolegą, ile będę miał tam odebranych telefonów, tak? Mam feedback, na bieżąco widzę, gdzie jestem, więc uruchamia się taka motywacja wewnętrzna, żeby może bardziej się postarać. I jest to ujęte w ramy, nie, to nie ma być za karę, to ma być fajne. 3F, czyli Feedback, Fun and Friends, tak? Informacja zwrotna, przyjemność i przyjaciele, czyli współzawodnictwo, jest elementem, który po prostu dzisiaj nasi młodsze pokolenie, dla nich to jest oczywiste. Tutaj być może pojawia się w Państwu taka myśl, która się czasami pojawia i we mnie, i w innych. Dlaczego my mamy dostosowywać się do naszych uczniów? Niech oni się dostosują, tak? To jest naturalne, że takie myśli nam przychodzą do głowy, ale z drugiej strony myślę, że powodem jest przede wszystkim to, że my możemy wtedy dużo efektywniej i prościej pracować. To jest bardzo egoistyczny, fajny powód i myślę, że warto po prostu patrzeć na to z tej perspektywy. Jeżeli jest zatem tak, jak dzisiaj mówimy, to warto zadać sobie pytanie, co dla nas z tego wynika i przede wszystkim jak to zrobić. Jako INE, Instytut Nowoczesnej Edukacji, zajmując się tematem cyfrowej szkoły, postawiliśmy sobie kilka celów. Cel, żeby stworzyć wspólny język między tym, jak mówi nauczyciel, i tym, co z tego rozumie uczeń. Czyli innymi słowy, chcemy doprowadzić do sytuacji, w której uczeń i nauczyciel mówią o modelu uczenia się i rozumieją się nawzajem.
Chcemy stworzyć sytuację, w której więcej odpowiedzialności leży na barkach ucznia. I to nie nauczyciel jest tą osobą, która ma szaleńczą gonitwę myśli w głowie w czasie lekcji. Jak ja mam sprawić, żeby mi się 30 osób nauczyło, tak? To jest niemożliwe. To i oni mają myśleć, to ich mózgi mają pracować na wyższych obrotach, tak? Na czerwono, proszę Państwa, narzędzia, dlatego że mimo tych wszystkich pięknych haseł, które dzisiaj mówimy, jeżeli nauczyciel nie będzie miał do dyspozycji narzędzi, zarówno technologicznych, jak i po prostu narzędzi do zastosowania pewnych technik, to nic z tego po prostu nie wyjdzie. Będziemy marzyć, tak, będziemy chcieć to zrobić, no ale nie zrobimy tego bez narzędzi. Trzeba tworzyć postawę, że błędy i porażki to informacja, jak się doskonalić, odczarować trochę ten lęk przed porażką. I uczniowie muszą wiedzieć, jak działa ich mózg, co jest jakby częścią tej samoświadomości, czyli niezależności uczenia się. I nauczyciele przede wszystkim muszą mieć umiejętności cyfrowe nieco większe niż w tej chwili mają i muszą wiedzieć, że nie wiedzą. Muszą przejść ze strefy jakby do uświadomionej niekompetencji, tak? Muszą zrozumieć, że jednakowoż troszeczkę jeszcze te umiejętności cyfrowe są za małe. Jeżeli chodzi od strony nauczyciela, tak? To, co chcielibyśmy zawrzeć w naszych kursach, to na przykład podstawy psychologii. Dużo mówiliśmy o motywacji, ale proszę Państwa, co to jest motywacja? Kto z nas tak naprawdę umie zdefiniować, czym jest motywacja? Są badania naukowe, jest wiedza dostępna. Nauczyciel nie musi dzisiaj zgadywać, jak motywować kogoś. Po prostu są do tego narzędzia. Inne aspekty to na przykład komunikacja, procesy grupowe, współpraca z rodzicami, czy też idea coachingu. Również w cyklu szkoleń zawodowych naszym zdaniem powinny znaleźć się takie aspekty jak umiejętność stawiania problemów badawczych, czyli zadawania ciekawych pytań. Na przykład gdybym była nauczycielem fizyki, chciałabym komuś opowiedzieć o tym, co to jest izolacja, to zaczęłabym, proszę Państwa, od zielonego misia i od polaru. Nie wiem, czy wiecie, dlaczego polar nazywa się polar. Od misia polarnego, ale dlaczego? Proszę Państwa, historia jest tragiczna. Oczywiście w tym momencie, gdybym była nauczycielem, to bym powiedziała, idźcie i sprawdźcie, tak? Otóż kiedyś znaleziono, proszę Państwa, zdechłego zielonego misia polarnego. Autentycznie był zielony. I zaczęto się zastanawiać. Uruchomiło się takie naukowe myślenie, no biedny miś, ale ciekawe, co mu się stało. Wzięto włos pod mikroskop i okazało się, że ten miś miał wadę genetyczną. I jak przyszła zima, to zamarzł, dlatego że jego włosy, to znaczy sierść, tak, nie była zamknięta. Włosy powinny być zamknięte, w środku powinno być powietrze, a jemu niestety tak się nie stało, prawda? W związku z tym w środku tych włosów, sierści misia, były porosty i mech.
Od zielonego misia w końcu stwierdzono, że skoro miś nie zamarza dzięki temu, że ma izolowane futro, to zróbmy polar, prawda? Czyli takiej kompetencji jak stawianie problemów badawczych nauczyciele również powinni się uczyć, co rzadko się dzieje na studiach pedagogicznych. Nauczyciele powinni wiedzieć, co to są narzędzia, nie tylko Word i PowerPoint. Co to jest na przykład SlideShare, co to jest Prezi, jak tworzyć animacje, co to jest Task Magic, jak tworzyć własny kanał na YouTubie, jak wykorzystywać w praktyce podcasty, blogi, tak, czy różne aplikacje edukacyjne. I przede wszystkim, być może najważniejsze ze wszystkiego, samo szkolenie dla nauczycieli musi odzwierciedlać te ramy, o których mówimy, musi być motywujące. Czasami zapominamy, że nauczyciele są ludźmi, na których ciąży największa być może odpowiedzialność. To jest bardzo ciężka praca. I jeżeli im samym nie da się szkoleń, które motywują, podnoszą ich poziom energii, uruchamiają ich wewnętrzne zasoby, to trudno będzie jakby skłonić ich, żeby oni w ten sposób traktowali swoich uczniów. Więc my, planując nasze szkolenia, chcemy zastosować master w praktyce, czyli ten model przyspieszonego uczenia się, o którym Colin mówi, w praktyce na samych już nauczycielach. To są przykłady szkolenia. Niedawno w sobotę mieliśmy szkolenie, proszę Państwa, co tam się działo. Nauczyciele tańczyli wokół stołów, rysowali mapy myśli, przy muzyce, używali szereg technik, ucząc się w praktyce. To jest też slajd, mam nadzieję, że Monika, która będzie po mnie z Norwegii, będzie mówiła o swojej szkole. Myśmy byli w tej szkole, proszę Państwa. To są zdjęcia dzieci, które siedzą sobie w pracowni. I mówię o tym dlatego, żeby wybić trochę nam z głowy takie pojęcie, że do tego, żeby zmienić styl uczenia, to potrzeba jakiejś bardzo drogiej technologii. Ona jest przydatna, ale nie jest warunkiem niezbędnym wcale. Tutaj mamy dzieciaki, które raz w miesiącu siadają przy komputerach, gdzie oceniają siebie same w zakresie tego, jak udaje im się realizować cele, które same sobie postawiły. Pierwsza strategia z listy Hettiego, tak? To, co jest wymagane, to to, żeby raz w miesiącu dzieci usiadły i spojrzały na tą listę i tam się odhaczyły. Możemy to robić na komputerze, możemy to robić de facto na kartce papieru, tak? Możemy to robić na tabletach. I to jest drugorzędne. Możemy też to robić czasowo. Jedna lekcja w miesiącu to naprawdę nie jest coś, czego nie możemy wygospodarować, prawda? Tutaj są, proszę Państwa, jeszcze trochę przykładów. Możemy dzisiaj za darmo mieć taką aplikację jak TechCrowd, która kiedy wkleimy gdzieś tekst i klikniemy, tworzy nam chmurę wyrazów, pokazując częstotliwość używania pewnych terminów, słów i obrazując to graficznie. Idealne narzędzie dla historyka, dla nauczyciela języka obcego, tak, dla geografa. Można na przykład wyszukać nowe pojęcia, które gdzieś się przejawiają w podręczniku, w ten sposób, że wklejamy i mamy graficznie zobrazowane, które słowa są kluczowe.
Aplikacja Google Sky Map, czyli nie wiem, czy Państwo znają, ale po prostu mamy tablet, kierujemy tablet w górę i na tablecie widzimy gwiazdy i wszystkie ciała niebieskie, które dokładnie są nad nami. Tutaj na przykład widać, albo nie widać. Tu widać, proszę Państwa, Poluksa i Kastora, czyli można dzieci spytać, co to jest zodiak. Można poprosić, żeby tam znalazły znak zodiaku bliźniąt, prawda? Zamiast tłumaczyć im, czy czytać na głos, że zodiak to jest to czy tamto. Odwrócona lekcja, o której też już wspominał Witek Kołodziejczyk. Oznacza ona mniej więcej tyle, że transfer wiedzy następuje w domu, czyli dzieci na przykład oglądają umieszczony przez nas na platformie film, a przychodzą do szkoły po to, żeby porozmawiać na ten temat. Podstawowe informacje już mają. Dzięki temu ten biedny nauczyciel, który do tej pory miał się wyrobić i z prezentacją tematu, i z na przykład dawaniem feedbacku, tak? I realizować jeszcze x celów wychowawczych, ma w końcu czas, dlatego że odpada mu transfer wiedzy. Dzieci wiedzę przyswajają wcześniej, a na lekcji koncentrujemy się na tym, żeby pomóc im w praktyce zastosować daną wiedzę. To są, proszę Państwa, przykłady z naszego kursu. Kurs, który powstaje, to jest Akademia Cyfrowej Szkoły. Będzie w pełni gotowy od stycznia i będziemy starali, jest on stworzony i dla uczniów, i dla nauczycieli, ja zaraz powiem o tym. To są przykłady tego. Proszę Państwa, dlaczego dzisiaj robi się linearne notatki? Dlaczego nie stosujemy takich prostych szablonów, które unaoczniają naszym uczniom, jak dokonywać analizy, tak? Porównywania cech. Możemy stosować diagramy Venna. Możemy samym uczniom mówić o tym, jak działa ich mózg i zaprojektować takie zadania, które realizowane na godzinie wychowawczej, 15 minut powiedzmy potrzebuje wychowawca przez około semestr, żeby uczniom przekazać podstawy tego, o czym mówimy, tak? Czym jest nowoczesne uczenie się, jak na przykład tworzyć mapy myśli. Mamy też takie zadanie perfidne <clears throat> dla uczniów, jak napisz list do nauczyciela i przekonaj go, że pozytywna atmosfera w trakcie lekcji jest bardzo ważna. To jest przykład zadania, które opracowaliśmy, tak? Każdy uczeń powinien znać swój profil wielorakiej inteligencji. Jeśli nauczyciel umie zanalizować profil, to może uczniowi powiedzieć, tak? Dać mu jakby tą metawiedzę, żeby sam uczeń potrafił siebie zrozumieć, żeby potrafił zrozumieć swoje porażki i sukcesy, żeby wiedział, jak może zrobić coś inaczej, tak żeby osiągnąć sukces. Czyli innymi słowy, chcemy przywrócić, proszę Państwa, równowagę. Szkolenia dla nauczycieli są bardzo ważne, ale szkolenia dla uczniów to jest ten brakujący element, którego do tej pory u nas nie było specjalnie, a przynajmniej nie tak, żeby było to spójne, tak? Nam zależy na tym wspólnym języku używanym przez obie grupy.
Także proszę Państwa, pracujemy nad kursem. Kurs będzie gotowy od stycznia. Będzie składał się z dwóch części. Kto pyta nie błądzi, pytania, które uczą, to jest część dla nauczycieli. Kto pyta nie błądzi, ucz się wszystkiego szybko i skutecznie, to jest część dla uczniów. Część dla nauczycieli będzie dostępna albo przez Multipack, gdzie to będzie wideo szkolenie po prostu. 6 płyt to jest kurs dla nauczycieli, jedna płyta to jest skrócona wersja całości dla uczniów, do tego są podręczniki. A jeżeli szkoła chce już uczyć się używania platform, które być może tam za rok czy dwa będą powoli wdrażane, to wtedy można ten kurs również wykupić u nas na platformie. Tak? Przez platformę się nauczyciele uczą, poznają najpierw ten e-learning od strony użytkownika. Jest to takie celowe działanie z naszej strony. I po drugiej stronie mamy 10 najskuteczniejszych strategii uczenia się dla uczniów. Chciałabym zakończyć takim cytatem. Kto uprzednio nabytą wiedzę pielęgnuje tak, by służyła mu do ciągłego przyswajania nowej, ten może być nauczycielem innych. Także życzę sobie i Państwu, żeby nam nigdy nie zabrakło tej energii, żeby pielęgnować wiedzę, być otwartym na nową wiedzę i przekazywać ją innym. I teraz, żebym nie zapomniała, tutaj wyjeżdża taki pan. Proszę Państwa, w materiałach, w torebkach jest taki pasek. Jest tam napisane Akademia Cyfrowej Szkoły, jest miejsce na imię, nazwisko, numer telefonu, mail. Jeżeli chcecie Państwo być w kontakcie z Instytutem Nowoczesnej Edukacji, jeżeli chcecie otrzymać informację, kiedy my ten kurs już skończymy i będzie dostępny, to bardzo proszę wypełnijcie i zostawcie albo w rejestracji, albo na stoisku oznaczonym takim oto roll-upem. Na zewnątrz jest takie stoisko, tam jest taki roll-up i tam można zostawić zgłoszenia. Dziękuję ślicznie i życzę miłej reszty konferencji.